W dzisiejszym odcinku
Ruszam dalej. Przed nami kolejne atrakcje.
a później powędruję na Łysą Górę, na Gołoborze.
Ja jestem na polu namiotowym, takim prywatnym polu namiotowym. Poczułem silny impuls, żeby pójść w kierunku kapliczki.
No jest fajnie, fajnie.
Szlak był nieoznakowany i zrobiło się jakieś 4 czy ponad 4 km tam i z powrotem.
Przyjrzyjmy się więc temu miejscu.
No, niesamowity klimat i nastrój tam był. Warto było, naprawdę warto było zboczyć, bo normalnie były ciary. Przygodę zaczynamy jutro z samego rana. Do zobaczenia. Hej. Witam serdecznie na starcie kolejnego szlaku. Tym razem jestem na głównym szlaku świętokrzyskim, ale że jestem przy bardzo ruchliwej trasie, teraz wyczułem taki moment, kiedy jest troszeczkę mniej samochodów, to chciałem się tylko przywitać i odbić kropkę, bam. I uciekam stąd, idę w las, żeby się troszeczkę wyciszyć, a o szczegółach, powodach mojego marszu w Świętokrzyskim opowiem nieco później.
Zaraz mnie tu noc zastanie. A to jest efekt tego, że <clears throat> ze startu wyruszyłem już po 19. Właściwie to dzisiejszy dzień nie rozpoczyna wędrówki. Może tak w pewnym sensie tak oczywiście, ale tą właściwą wędrówkę zacznę jutro. Natomiast ze względów logistycznych na start przyjechałem dzisiaj. No i idę teraz w las znaleźć miejsce na nocleg po to, żeby właśnie jutro o jakiejś przyzwoitej godzinie móc już wyruszyć. Więc tak to wygląda. Chowam kamerę, bo tutaj w lesie naprawdę jest już ciemno i za chwileczkę nie będzie sensu w ogóle nagrywać, więc przygodę zaczynamy jutro z samego rana. Do zobaczenia. Hej.
Dzień dobry. Czas zacząć nowy dzień. Właściwie to ja już zacząłem, bo jestem już po śniadanku. <laughs> Właśnie dopijam drugą kawę, bo naprawdę w plenerze kawusia smakuje wybitnie. No i za momencik czas rozpocząć właściwą wędrówkę. Wczoraj, tak jak wspomniałem, przez chwilę, że ten pierwszy etap no, poświęciłem na to, żeby po prostu tutaj przenocować, bo w Gołoszycach nie za bardzo było gdzie, a jestem teraz w paśmie jeleniowskim, około 8 km od kropki rozpoczynającą szlak. No a dlaczego jest szlak świętokrzyski? Szlak świętokrzyski jest mi znany, bo przeszedłem go kilka lat temu i wtedy bardzo mi się to spodobało. To taki klasyk właściwie wszyscy, którzy zaczynają wędrówki takie długodystansowe, przeważnie zaczynają właśnie, czy wybierają również ten szlak, bo jest niewymagający, a jest według mnie dość ciekawy, a ja potrzebowałem kolejnej trasy, żeby się troszeczkę rozchodzić, żeby wrócić do formy. I taki szlak nie za długi, który zajmie około 3-4 dni, bo tyle czasu mam teraz. Więc tym razem zacząłem szlak od Gołoszyc i skończę w Kuźniakach, a kilka lat temu właśnie szedłem zupełnie odwrotnie. I mam wrażenie, że właśnie pasmo jeleniowskie jest takie najbardziej dzikie, najbardziej przyjemne, najwięcej tu lasów.
Więc tak to wygląda. No a poza tym z tamtego przejścia nie mam filmu, nie mam pamiątki, <laughs> więc trzeba nagrać film również z Gór Świętokrzyskich. Tym razem wędrówka bez habi z dwóch powodów. Po ostatniej wędrówce na Podkarpaciu w tych upałach pies po prostu zaczął się buntować i Habcia nie chce chodzić na dłuższe spacery. Jak widzi, że po prostu, że idziemy gdzieś dalej, czy chce ją zabrać gdzieś dalej, to ucieka, więc takie spacerki po 500 metrów i to wszystko, chyba że idę z nią wieczorem, to wtedy rzeczywiście jak jest chłodniej, to chcę iść dalej. A kolejnym powodem jest to, że będę wędrował Parkiem Narodowym, no i tam ewidentnie jest zakaz, nawet szukałem informacji, czy z psem można wejść. Akurat po tym szlaku, którym podążam, no nie można tam prowadzić psa, więc no Habcia jest z mamą w domu, odpoczywa, relaksuje się, a ja za momencik zwijam się, pakuję się do reszty, do końca i ruszam na zachód.
Wróciłem z małej wycieczki poza szlakiem. Zresztą spałem też poza szlakiem, ale o noclegach i o organizacji to opowiem na koniec filmu. Natomiast poza szlakiem byłem dlatego, że poczułem silny impuls, żeby pójść w kierunku kapliczki. No i szlak był nieoznakowany i zrobiło się jakieś 4 czy ponad 4 km tam i z powrotem, ale było naprawdę fajnie, bo pomimo że szlak był nieoznakowany, to udało mi się tam trafić. Szedłem fragmentem jeleniowskiej ścieżki Światowid. Zdaje się, że Światowid. No, niesamowity klimat i nastrój tam był. Warto było, naprawdę warto było zboczyć, bo normalnie były ciary takie z wrażenia. Nastrój naprawdę bombowy. No i zrobiła się już 11:30, więc trzeba szorować dalej, bo dzisiaj na szlaku to przeszedłem <laughs> może z kilometr, a do przejścia jeszcze ze 30 albo więcej. No, a teraz ruszam dalej. Przed nami kolejne atrakcje.
No, udało mi się dojść do Świętego Krzyża. Tutaj zrobię taką większą przerwę. Tutaj trzeba odwiedzić to miejsce kolejny raz, co prawda, ale myślę, że zawsze jest warto. A później powędruję to na Łysą Górę, na Gołoborze. No i zejdę w dół do Huty Podłysicy albo do Huty Starej, zobaczę i będę tam szukał miejsca na nocleg, bo zrobiło się <laughs> późnawo. Ta wycieczka tam poza szlakiem i dodatkowe jakby właśnie kilometry sprawiły, że się zrobiła już prawie 16. <laughs> A chciałbym tutaj trochę zostać, więc nie ma co szaleć. Ale jest fajnie, naprawdę, bez przerwy właściwie jak tylko wyruszyłem, złożyłem obóz i wyruszyłem, to właściwie nie zrobiłem w ogóle przystanku, a przeszedłem ponad 20 kilometrów, także no jest fajnie, fajnie. Przyjrzyjmy się więc tu temu miejscu i ruszamy dalej.
No to koniec wędrówki na dzisiaj. Ja jestem na polu namiotowym, takim prywatnym polu namiotowym. Sołtys Starej Huty udostępnił mi tutaj miejsce przy takiej rzeczce na kawałku łąki, więc będę miał dzisiaj naprawdę fantastyczny nocleg. Bardzo z tego miejsca serdecznie dziękuję właśnie sołtysowi za to, że wspomaga mnie, pomógł mi tutaj w wędrówce, pomógł mi z noclegiem. No a teraz u niego ładuje się telefon, więc też jest naprawdę niesamowicie. No a ja teraz rozkładam namiot, idę spać, a reszta relacji, reszta przygód jutro. Dzięki i dobranoc.
W następnym odcinku.
Niby każdy wie, że szlak się kiedyś skończy, ale zawsze jest to zaskoczenie.
<laughs> No i dopadł mnie deszcz. Także troszeczkę czuję się już taki podmoknięty. Droga niestety czasem potrafi spłatać figle.
Trzeba trochę odpocząć, bo ostatnie kilometry mnie okrutnie zmęczyły.
No dobra, trzeba się podelektować deszczem.
I jestem bardzo szczęśliwy. I muszę przyznać, że właśnie dzięki ludziom te wędrówki są takie wyjątkowe. Zrobiło się bardzo późno,
więc zwijam się i wędruję dalej.